Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 6 kwietnia i dzisiejszej nocy pojawiła się aktualizacja na serwerze testowym, która koryguje błędy związane z patchem, z arenami 3x3, progresją PvP, całym wywróceniem balansu w grze do góry nogami i wieloma, wieloma innymi zmianami. Oczywiście ja omówię tylko te zmiany najciekawsze, a tak szerzej, jeżeli ktoś bardzo jest ciekaw wszystkiego, co tutaj się zmienia, no to oczywiście link do tych patch notesów znajduje się w opisie tego materiału. Na samym początku otrzymujemy informacje odnośnie drobnych poprawek na instancjach, drobne poprawki związane z walką z głównymi bossami, ale to, co nas tutaj bardziej interesuje, no to poprawki dla aren 3x3. Zmiany z jakimiś dźwiękami, graficzne, zmiany związane z expem, z tym, żeby w zależności od tego, czy się wygrywa, czy ile rund się wygrywa, ile rund się przegrywa, tyle punktów doświadczenia się dostaje, ale to, co jest chyba najciekawsze w tym wszystkim, no to do areny zostają dołożone konsumable, czyli wchodząc na arenę będziemy otrzymywać paczki z potionami do życia, czy leczniczymi, regeneracyjnymi, do many i z jedzeniem do punktów cech dla postaci. Te paczki będą się pojawiały tylko na arenie, tam będziemy ich używać, po wyjściu z areny one będą znikały, więc no, to ma swoje plusy i minusy. Oczywiście na arenach tych potionów zużywa się sporo. Myślę, że nie więcej niż na outpostraszach, więc kto wie, może na outpostraszach również takie paczki powinny się pojawić. No i jest to taki delikatny cios dla osób, które wytwarzają te potiony. Nie ma co ukrywać, ponieważ no, zbyt, zbyt nie będzie powiększony, raczej utrzyma się na tym samym poziomie, albo nawet zostanie pomniejszony, ponieważ po wyjściu takiej aktualizacji na live serwerze podejrzewam, że zainteresowanie outpostraszami, czyli napadami na posterunki, bardzo mocno zniknie, przynajmniej na jakiś czas i te areny 3x3 będą głównym miejscem, gdzie ludzie będą się bawić na PvP. Sekcja wojen, tak została tutaj określona, ale tutaj chodzi o forty w otwartym świecie. I tak te zmiany już były wcześniej prowadzone, ale ja tego nie omawiałem. Czekałem, aż oficjalnie gdzieś na tych patch notesach się to pojawi, no i teraz mamy. Od teraz za przejmowanie fortów w otwartym świecie mamy nowe bonusy. Za lśniącą knieję, czyli za Brightwood, tworzenie naszych obozików już nie będzie kosztowało żadnych resursów. Na Cutlass Keys szczęście do zbieractwa, globalne szczęście do zbieractwa, czyli działające na całym świecie, będzie podniesione 10%. Na Ebonscale Ridge koszt itemów kupowanych za frakcyjne punkty zostanie zmniejszony o 5%. Everfall, czyli centralne miasto jesieniowiecznia, podkręcona ilość zdobywanego azotu, w zasadzie soli azotowej, którą zdobywamy w trakcie progresji PvP, zostanie zwiększona o 10%. First Light, zdobywanie surowców zostanie zwiększone o 10% globalnie. Monarch's Bluff, exp, który zdobywamy, jest podkręcony o 5%, również globalnie. Mourningdale. Tutaj mamy taki ułatwiacz dla craftu, więc jeżeli ktoś jest crafterem, to na pewno będzie chciał polować na Mourningdale, ponieważ tam podkręcenie maksymalnego gear score'u dla crafconych przedmiotów idzie o 5. No ale w dalszym ciągu ten maksymalny gear score jest skapowany na 600, więc to nie jest tak, że jeżeli macie wzięty ten fort, to będziecie crafcić teraz 605. Reekwater, zwiększenie punktów doświadczenia do PvP o 5%. Restless Shore, wszystkie teleporty są darmowe. Weaver's Fen, globalnie podatki są zmniejszone o 10%. No i Windsward, dostajemy taki buffik, który sprawi, że jeżeli użyjemy jakiegoś jedzenia, to jest 10% szansy na to, że się nie zużyje. Ja oczywiście to będę omawiał jeszcze kompletnie, jak wyjdzie na live serwerze, ponieważ te zmiany tutaj przy tym się mogą jeszcze pojawić, więc nie chcę robić takiego osobnego filmu, ale taki takowy szerszy, większy, jak to wszystko działa, kiedyś to przejmuję, kiedy nie, nagram, no ale to mówię, to czekam, aż to wyjdzie na live serwer. Bronie tutaj nie ma zbyt dużych zmian, są drobne jakieś poprawki dla Fire Staffa i Void Gauntleta, nic tak naprawdę ciekawego. Ekonomia i progresja. No i tutaj się dzieje. Tutaj się dzieje i też tak, moi drodzy, pokrótce. Otrzymujemy nowe respawny nodek Orichalcum i Star Metalu i tutaj otrzymujemy informację, że w 8 nowych lokacjach. I co ważniejsze, skraca się czas cooldownu na resp Orichalcum i Star Metalu oraz złota i platyny. I teraz tak. Ja jestem ciekaw, jak to będzie działało, ponieważ Star Metal jest obniżony o 33%, Orichalcum o 50%. No to one się generalnie będą w świecie respiły bardzo szybko, no ale jak wiemy, w takich lokacjach jak, dajmy na to, Strzaskana Góra, nodki pojawiają się już bodajże 2 razy szybciej. To one się będą pojawiały tak naprawdę w ekspresowym tempie, jeżeli to obniżenie czasów odnowienia na nodach już będzie tak krótkie, no to one będą tak naprawdę stały, one będą stały, będzie można stać w jednym miejscu, nie będzie trzeba biegać po całej mapie, żeby je podnosić. Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawa zmiana. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzę, że twórcy od tego nie odchodzą. No i ja wam powiem tak. No ja się cieszę, grając na serwerze Dry Tree, gdzie ta populacja graczy jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka, no to tam jest bardzo ciężko cokolwiek zebrać. No i po takiej aktualizacji z całą pewnością nawet ja będę w stanie przejść się na spoty, żeby pozbierać trochę Star Metalu czy Orichalcum, a nie, że to wygląda w ten sposób, że ograniczam się do zebrania, nie wiem, powiedzmy 100 sztuk Star Metalu, bo po prostu go nigdzie na świecie u nas nie ma. Dalej, przedmioty. Słuchajcie, <clears throat> bardzo fajna informacja dla osób grających Void Gauntletem, a w zasadzie to Void Blade'em, ponieważ broń, która wypadała z Serca Burzy, czyli Black Guard, to są Czarnej Gwardii bronie, no czy w zasadzie chodzi tylko i wyłącznie o tą rękawicę próżni. Został tam zmieniony perk, czyli kryty na, znaczy Plagued Crits, czyli gdy zadajemy obrażenie krytyczne, gdy przeciwnik ma poniżej 50% zdrowia, no to redukuje heal o 24%. Tak to było w podstawie, ale zostało to zmienione na obniżenie czasów odnowienia na dodge'u. No i to bardzo kiepska zmiana, ja trochę byłem zaskoczony. No ale wracamy do Plagued Crits, więc będziemy mieli świetny, świetny Void Gauntlet, świetną rękawicę próżni pod PvP właśnie z instancji Serce Burzy, którą można się naprawdę bardzo, bardzo dobrze bawić. No i ja będę prawdopodobnie do niej wracał. Nie ma co ukrywać. Testuję sobie oczywiście inne wyjście, inną rękawicę, ale myślę, że to Plagued Crits jest dla mnie na tyle kuszące, że będę chciał z tym grać. Usunięto wagę niektórych przedmiotów. Ale dobra, to jest nieważne. To, co jest ważne, to elitarne chesty będą miały 15 punktów szansy na to, żeby wypadły z nich Umbral Shardy. 50 sztuk. Więc dla wszystkich osób, które biegają po chestach, dla tak zwanych chest runnerów, no to chyba fajny, fajny buffik. Do tego potiony będą miały zmniejszony, znaczy potiony many będą miały zmniejszony drop rate, co jest dla mnie bardzo, bardzo sympatyczne. Aczkolwiek ja i tak potiony wszystkie kupuję, ale w zasadzie to jest spoko, bo na ogół jak otwierałem jakieś skrzynie, jak już gdzieś tam się o taką skrzynię zahaczyłem, no to leciały mi potiony many, a teraz być może jakieś potiony lecznicze będą również leciały.
I tutaj mamy kilka ciekawych informacji, ponieważ materiały, które dropią ze skrzynek, będą zredukowane, materiały, które dropią ze zbieractwa, będą podkręcone. Chodzi o legendarne oczywiście materiały, tak? Te legendarne materiały ze skrzynek, ich drop będzie zmniejszony, ze zbieractwa będzie zwiększony, ze skinningu będzie zmniejszony. Więc gdzieś tam się jakiś balansik teraz też zacznie tworzyć. No i rzeczywiście ze skinningu ten drop tych legendarnych materiałów był wysoki. Kto siedział na niedźwiedziach w czarnej łusce, ten wie. Ten wie. No i zostały tutaj oczywiście też drobne pokrętła zmienione tego, żeby tych materiałów epickich i legendarnych, żeby to było jakoś zbalansowane. Nagrody ze ścieżki PvP. Tutaj mamy drobne podszlifowanie tego, jak się progresuje, jak się leveluje między poziomami, ale to też będziemy, na to jeszcze czekamy, jak to oficjalnie będzie wyglądało na live serwerze. Do tego otrzymujemy, znaczy poprawiono w zasadzie potiony, w zasadzie nagrody związane z potionami na levelu 60. Myślę, że to będzie wyglądało w ten sposób, że będą tylko lecznicze, regeneracyjne i many. Potiony pod PvE zostaną wyrzucone, do tego otrzymujemy też gips i Umbral Shardy na dwóch pierwszych ścieżkach. Na każdy poziom są trzy, przepraszam, w zasadzie na jedną ścieżkę są trzy odnogi, jakby tak to określmy. I po prostu przy tych dwóch pierwszych wśród nagród pojawia się gips i Umbral Shardy. Kto będzie potrzebował, ten będzie sobie po prostu to <clears throat> w tym miejscu brał. Do tego, czego tutaj nie widzę, to wyłączenie przycisku do przejścia do kolejnego meczu od razu z areny, to nie działało, widać, że to było bez sensu i po prostu łatwiej było to wyłączyć, teraz będzie się wychodziło, tak jak się wychodziło cały czas, czyli wychodzisz z areny i musisz się zapisać na nią jeszcze raz, żeby wejść na kolejny mecz. Nowe perki, które są dodawane właśnie stricte pod PvP. O tych perkach prawdopodobnie będę też robił nowy, inny, osobny film, jeżeli jak już będziemy mieli takie potwierdzenie, co wchodzi, a co nie wchodzi na live serwery. No ale tak pokrótce. Penetrating Backstab, czyli omijamy 10% pancerza przeciwnika, Penetrating Headshot, czyli omijamy 7% armora przeciwnika, gdy celujemy w głowę, Fractured Rend, gdy przełamujemy blok przeciwnika, to wtedy przeciwnik dostaje rend, który redukuje absorpcję obrażeń o 12% na 4 sekundy. Parrying Crits, czyli kryty ściągają jeden buff z przeciwnika, cooldown jest 10-sekundowy, Exhaust Exploitation, hity wrzucają wyczerpanie. <clears throat> Przepraszam, w zasadzie to nie hity wrzucają wyczerpanie, tylko ataki Ataki w przeciwnika, który jest wyczerpany, wrzucają dla niego spowolnienie, które redukuje movement o 15% na 4 sekundy. Alacrious Punishment, wrzucamy 8% dodatkowych obrażeń w przeciwników, którzy mają przyspieszenie. Sturdy Fortification, blokowanie ataków dodaje staki Fortify'a na sobie. 4% za każde uderzenie, czy Fortify, czyli umocnienie, 4% to się może maksymalnie zestakować do 5 razy, czyli maksymalnie 20% umocnienia z blokowania ataków. Shirking Heels, po dodge'u leczymy się za 100 punktów zdrowia, ale tutaj nie ma dopisku o tym, że jest jeszcze 1% HP maksymalnego. Nie wiem, być może zostało to zmienione, zobaczymy to w grze. To są właśnie te rzeczy, o których mówię, że tutaj coś może być napisane, w grze może będzie inaczej, a na live serwerze będzie jeszcze inaczej. Mortal Empowerment. <clears throat> Gracz na każdym killu łapie 2% bonusu do obrażeń na 20 minut. Do momentu, aż nie zostanie obalony, zabity albo nie wyjdzie z trybu gry. Kurcze pieczone, że tak powiem. To się może stakować 15 razy, nie może być oczyszczone i powiem wam szczerze, 30% bonusu dla postaci grających ręcz to jest taki hardkorowy perk dla muszkietów, że to się w głowie nie mieści. Jak to zostanie wprowadzone, to muszkiety już teraz ze skałek nigdy nie zejdą i będą naprawdę gracze bardzo, bardzo mocno haratać, aczkolwiek wiemy, że są ograniczniki i są jakieś kapy dla buffów. Ja nie wiem, czy Empower nie jest skapowany na 50% i być może, znaczy no to też będzie jako Empower, więc tych 50% nie będzie dało się przebić, nikt nie zrobi, nie wiem, 150% bonusu do obrażeń, ale no jest to taki perk, który dla range naprawdę no może być to nieco mocne, nieco mocarne, no ale wiemy, że działa to tylko i wyłącznie w PvP. No i jak opuścimy na przykład taką arenę, czy napad na posterunek, to po prostu ten buff zejdzie, więc to nie będzie tak, że będzie aktywny cały czas. Invigorated Punishment. I to jest bardzo mocne. To jest bardzo mocne. Myślę, że będę celował w ten perk, ponieważ dodajemy 3% dodatkowych obrażeń za każdego buffa, jaki jest na przeciwniku, i to się kapuje do 8 stacków.
Więc, no moi drodzy, 24%, 8 buffów, wydaje mi się, że to nie jest żaden problem i raczej w trakcie walki te 8 buffów na każdym przeciwniku gdzieś tam się pojawia. Ja jestem tak nabufowany, że na bank będę otrzymywał cały czas zwiększone te obrażenia o te 24%, więc no chciałbym też z tego skorzystać. Mam nadzieję, że w jakiejś części seta będę to miał. Shirking Empower po wykonaniu uniku łapiemy Empower 4% na 10 sekund i może się to zestakować 4 razy, moi drodzy, czyli tutaj akurat 16% buffa do Empowera na uniczku. No i tak to wygląda. Tutaj ciekawie, że to wszystko zostało machnięte w jedno, w ten reward track. No ale dobra, wiemy, że te perki zostają też wrzucane w przedmioty, które można właśnie złapać z tych nagród z PvP. Cała końcóweczka, no tutaj w zasadzie jakichś potężnych zmian nie ma, no ale jak dobrze wiemy, jak Amazon zdążył nas przyzwyczaić, to na pewno nie są wszystkie zmiany, które zostały wrzucone na serwer testowy, więc nie wiem, czy mówiłem, ale jeżeli nie, to zapowiadam teraz, że w dniu dzisiejszym, gdy o godzinie 9, w zasadzie w okolicach godziny 9 pojawi się mój stream, no to będziemy właśnie na tym serwerze testowym sobie siedzieć i sprawdzać, co faktycznie tam się pozmieniało, więc zapraszam na mojego Twitcha jak najbardziej. Ja za uwagę oczywiście bardzo dziękuję, życzę Wam miłego dnia, jeżeli się dzisiaj już nie zobaczymy, a jeżeli się zobaczymy, no to będę Wam życzył tego miłego dnia jeszcze raz, ewentualnie dobrej nocy, bo mamy piątek, więc wiemy, co się w piątki dzieje. Bardzo dziękuję raz jeszcze, widzimy się albo na Twitchu, albo w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.